Dawaj w górę te pershingi. Czempiony. Zobaczymy, czy potrafią latać. Początek czerwca, a my już pędzimy. Dawaj w górę te czempiony.
A bardzo się dzieje.
Czego ty żeś im nadawał, że one tak się rwą? A, walą w to drzewo, kurde.
Masz Andrzej.
Dobrze, że jest drzewo, drzewo ich podbija do góry.
Młodziaczki. Mi pospadały i...
A jeszcze się trochę sypią. Młode, nie młode. Trochę się odbiły. Sąsiad nic nie rusza. Chyba przyniósł coś świeżego, bo nawet nie wypuści. Klepią jeszcze, kurde.
Ale się wrobią, powoli, powoli się wrobią. Te młode, kurde, najgorzej wrobić. Ale z czasem podrosną i też będą chodzić. I dobra, dogramy jak się dają. Żeby za długiego filmu nie było. O, ładnie schodzą. Słoneczko ładne dzisiaj, pogoda elegancka.
Z samego rana, bo jak wstałem, to pożegnałem. Na skarpetki zakładałem tak wyszedł i wyszedł. Jeszcze mi się kurwa od zaciągu tam kurwa zerwało. Nie mogą zatrzymać, to troszkę wyśpiewam, kurwa zasnąłem. To ta teczeczka się słuchała.
A na dachu pusto.
Jak ty się spasłeś?
Siadają gołąbki pięknie. Pokaż. Budapeszt.
Co tu powiesz ciekawego jeszcze o swoich gołębiach?
Opowiem tutaj, o, latają pięknie. No, klepią sobie.
Wrobisz to w tym roku, czy nie?
Robię. Wszystko w swoim czasie. One już teraz nieźle chodzą. Tylko pękają trochę.
No jak na czerwiec?
A już teraz każdy słyszy, jajka wyrzuca. Zboże drogie to jajka wyrzucają. <laughs>
Żeby za dużo nie było.
Oj, tam z tymi młodymi. Tak, żółty Budapeścik. Tutaj mamy drugiego Budapeścika.
Bociany.
Młodych już nie mamy, bo już dawno jajka wyrzucaliśmy z miesiąc. Tutaj jeszcze te plerki mają, mam malutkie, czarniutkie. No i tam motylka, ten waszłaczka siedzi, to nie wiem, czy ma młódki, czy nie ma. No.
Dobra, tamte usiadły. Siadają. Polatały. Kurde, mógłby sąsiad do ścinki podpędzić, to by było coś ciekawego. A tak, to na tyle na dziś. Do następnego.